Jesteśmy już w domu, ja się zabieram za pracę, mamy vloga do montowania. Wojtek pojechał po sushi dzisiaj. <clears throat> Na obiad mamy sushi.
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion.
Piękne słoneczko nam dzisiaj świeci. Jedziemy właśnie na festyn z Maxem. To takie dla dzieci mają już wprowadzenie w okres świąteczny. Tak z półtorej godzinki tam pobędziemy. Będzie miał frajdę. Nie, Maksio, gdzie ty jesteś?
Tu.
<laughs>
Patrzę na Lili, jak się bawi.
Mhm.
Bo tutaj jej zrobiłam tak.
Gotowa.
Mama, nie ma życzalni. Nie ma życzalni.
No nie ma zjeżdżalni, nie ma, nie wiem czemu.
No to dlaczego mówiłaś, że będzie?
Bo by mieli napisane, że będzie, nie wiem czemu nie ma. Uuu, brawo! I teraz nagrody.
Mama,
Super wylosowałeś.
najpierw się bawi się z tym.
Without a sun, the world was upside down, and you were gone. I couldn't see.
I list do Mikołaja wrzucony pierwszy.
Nie pierwszy.
Twój pierwszy.
Still falling in a dream, down in me.
Jesteśmy już w domu, ja się zabieram za pracę, mamy vloga do montowania. Wojtek pojechał po sushi dzisiaj. <clears throat> Na obiad mamy sushi i jeszcze miał podjechać do sklepu polskiego, także jak wróci, pokażę wam zakupy i będziemy się obiadać. No po prostu taka ochota na sushi nas naszła. Mm. Wojtek wrócił do domu, tutaj mamy zakupy, tutaj mamy sushi.
Uuu. Rozpakowałam zakupy ze sklepu i taka niemiła niespodzianka, a Wojtek był w tym moim ulubionym Polo Market na Benwell. W sumie zapłacił trzydzieści dwa trzydzieści trzy, ale zobaczcie, jaki to jest chyba boczek. Jaki boczek mu pani sprzedała. To wygląda okropnie i to nie jest tłuszcz. To nie jest na sto procent tłuszcz, to jest po prostu zleżałe. Całe. Fuj, takie białe. Ale okropne. Okropne. No. Nie wiem, co ostatnio w tych sklepach się dzieje. Też ostatnio jakoś, nie wiem, tak jak wtedy te mięso stare kupiliśmy, to potem mi się też jakieś posty na jakichś popularnych tutaj w Anglii em, grupach na Facebooku pokazywały, że nie wiem, te sklepy jakieś takie starsze towary teraz sprzedają, ale to przykre, kurczę, no. No to mamy ten nieszczęsny boczek, mamy metkę cebulową dwa razy, kiełbaski z serem, one są przepyszne, naprawdę. My mieliśmy chyba takie większe kiedyś też, te są mniejsze, ale jak na ciepło się je zrobi i się przekroi, to ten ser tak wypływa, ale na zimno też są bardzo dobre. Tu mamy ser żółty z dziurami, kiełbasa francuska, świetna na szaszłyki, przyprawę w płynie winiary, parówki studenckie, no i obok polskiego sklepu tam jest taki sklepik, gdzie jak się kończy termin, to mają tanie ceny i tutaj właśnie były takie hapsiki kurczakowe, pepperoni po dziesięć pensów tylko. I tutaj jeszcze kawałki kurczaka tikka, nie, indyka, przepraszam. Można sobie zamrozić. No i tutaj, aha, tu jeszcze Wojtek coś ma. Mamy jeden chleb, mamy drugi chleb, trzy przyprawy do ogórków kwaszonych i małosolnych i dwa razy czosnek staropolski.
Don't wanna take it slow. Just wanna let you know.
I tutaj mamy sushi, dwa takie kubełki z ryżem. O, tu troszkę się polało, ale zobaczcie, jaki fajny, tu z warzywami. Dwa razy bao. To są takie bułeczki jakby z nadzieniem. I druga bułeczka. Tutaj mamy sushi z awokado i łososiem i pierożki z kaczką. No i sos sojowy i wasabi. Smacznego!
I should slow down, take it easy. I just keep on staring at my phone. Yeah, my head's spinning, heart's racing, knowing that you could give me a call. I lay awake at night because all I seem to think about is
A co tu są za eksperymenty, co? Wow! Hmm, co tutaj mamy? Max pomalował papier toaletowy mazakami. No i zamoczył jeden koniec w wodzie. Do drugiej miseczki, czy tam do drugiego naczynia ścieka.
I mamy tu różne kolory. To przed chwileczką skończył, nie? Tu jaśniutkie.
Tak, patrz, te, patrz, te czarne to robi się o takie, a te zielone to robi się o takie, a te, a te niebieskie to robi się o takie, a te czerwone to robi się o takie.
Mhm. Mhm.
A patrz, to, to nawet nie robi sensu, bo patrz.
Mhm. Nie robi sensu?
Bo patrz, papier toaletowy jest taki, um, taki różowy, a to miało być czerwone. <laughs> A jest czerwone.
Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking, I don't really care about the music on the dance.
U, ktoś tu sam sobie śniadanie przygotował.
Miska?
Co to jest?
No po prostu bita śmietana i potem jeszcze ten słodycz kiełbaska, bo to jest już deser.
Mhm. Tutaj groszek, winogronka, kiełbaska, smoothie i tu przyozdobione.
Nie, to nie jest przyozdobione, można z tego jeść.
Mhm, smacznego.
Ale mama, pamiętaj, że to jest guma.
Mhm, dobra.
I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying,
O nie. Pełen pojemnik.
oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh, baby, you are
To będzie pyszna kawusia.
special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me.
Tak mnie tutaj troszeczkę przyświetla od strony okna, przepraszam, ale uwielbiam to miejsce, uwielbiam tutaj siedzieć, uwielbiam tutaj nagrywać. Neon, hello! <laughs> Hello! Mam kawusię zrobioną i powiem Wam, że tak bardzo dzisiaj nad ranem się wzruszyłam, ale tak się wzruszyłam. Leżałam jeszcze w łóżku, wzięłam telefon z rana. Wiecie, wszystkie newsy muszę tam sobie sprawdzić. I po prostu jak to zobaczyłam, to aż mi się łezka zakręciła w oku. Asiu, ja Ci tak bardzo dziękuję, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Asia ogląda nas z południowej Karoliny. Wyobraźcie sobie, że dostałam od niej kawę. Mało tego, nasza cała rodzina dostała od niej prezenty. Maciek swoją kawę na pewno, na pewno w Australii wypije.
Pozdrawiam Asię z rodziną z południowej Karoliny, która kupiła mi tu właśnie kawę. Dziękuję bardzo, bardzo fajna i bardzo dobra.
Monice już przekazałam Wojtkowi, Maksiu. Maksiu sobie wybierze słodkość, ale wiecie co, ja już mam pomysł. Pomysł y, na ten prezent. Jemu się zawsze marzyło, żeby usiąść w kawiarni i ciasteczko zjeść i myślę, że go właśnie zabiorę do kawiarni. Także Asiu, naprawdę z całego serca Ci dziękuję, dziękuję Ci za te miłe słowa w wiadomości, które mi napisałaś. Bardzo dużo one dla mnie znaczą. Asia ogląda nas ze swoją rodzinką, pozdrawiamy Chrisa, pozdrawiamy Willow. I Asia tłumaczy nasze vlogi i, i to jest po prostu niesamowite. Dzień się tak cudownie rozpoczął. Dziękuję Ci i pozdrawiam Cię, Asiu, naprawdę. Wspaniałego dnia Wam życzę. A ja zabieram się teraz za montowanie vloga.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees, burns under my feet. Won't you have a drink with me?
Właśnie Amazon mi dostarczył przesyłkę. Ja zamówiłam nowy podkład, a dokładnie to jest serum pokolorowane. Tak oni je opisują. No co jest? Nie mogę otworzyć. Taka wielka koperta do takiej buteleczki. Ja używam tego serum L'Oreal. Ojejka, czekajcie. Tego serum L'Oreal to jest serum pokolorowane i ja mam odcień cztery pięć medium i to jest z taką pipetą, to się dokładnie miesza i to jest z taką pipetą, o, ojejka, bo mi się wyleje. I ja, i ja tego zamiast podkładu używam i bardzo dobrze mi się sprawdza. Fajnie nawilża, długo się trzyma. Naprawdę jest super. Poprzednie opakowanie już mam prawie puste, także zamówiłam. Już nie pamiętam, ile płaciłam. Około czternastu funtów chyba. Zostawię Wam link w opisie pod filmem. O, Wojtek z zakupami idzie. Już Cię widziałam. Cały zawalony siatami. <clears throat>
Ale nie naładowałem samochodu. Telefon mi nie działał. W ogóle sieci nie było.
Coś ty. O.
Kompletnie zniknęła karta. Teraz słyszałem, że coś doszło, więc się włączy dopiero.
Przecież ty internetu nie miałeś. Skończył ci się.
Nie, kochanie. Już miałem, już był nowy miesiąc.
No to ja nie wiem.
Całkowicie karta się wyłączyła.
Wiecie co, Wojtek był i w polskim sklepie, i w angielskim sklepie. Po prostu wszystko razem Wam pokażę. Dwa razy mleko jakieś takie inne kupił. Nie wiem, świeże, dłużej świeże. Pewnie jakieś filtrowane. Trzy opakowania limonek. Kurczakowe fajta, rapy. No i mamy tak, dwa chleby, takie fajne z chrupiącą skórką. Jeden chleb foremkowy, on jest tak ciężki. Polędwica łososiowa, tutaj mamy boczek jakiś, on jest jakimś nadzieniem. Fajnie, fajnie wygląda, musi być taki chyba świeżutki, taki różowiutki.
Najlepsze ogórki charsznickie. Widzę, że Wojtek nie będzie robił swoich małosolnych. Nie było już? Czy już nie chciałeś?
Nie ma już.
Nie ma już. No, czyli kupił ogórki kiszone. I tak, mamy tutaj mrożone grzyby. I wiecie co? One kosztują tylko dwa sześćdziesiąt dziewięć w polskim sklepie. czterysta gramów. A pachnie niesamowicie tutaj nimi. Także wypróbujemy sobie, będziemy chyba je kupować. Jeden twaróg tłusty, dwa razy twaróg półtłusty, śmietana, piątnica. I ostatnio właśnie wzięłam reklamę w telewizji tej śmietany, że ona się nie waży. Nie wiem, ja jej nie dodawałam nigdy do niczego takiego gorącego, ale może to kogoś <laughs> zainteresuje. Mam tutaj, co to jest? Co ty kupiłeś? Świeżonka szlachecka w marynacie, przyprawa w płynie, dwa razy bulion grzybowy, kostki, kostka mięsna, smalec będzie Wojtek robił. O, może by te grzyby pasowały do tego smalcu. No i tutaj mamy matiasy solone, dawno nie mieliśmy, z chęcią zjemy. Trzy razy przyprawa do kurczaka złocista skórka i trzy razy natka pietruszki.
No to nie koniec, kochanie.
<laughs> Właśnie mi Wojtek powiedział, ja skończyłam nagrywać, a Wojtek mówi, to nie koniec, kochanie, jeszcze dwie siaty.
Przygotowałaś tylko.
No super. Wojtek już tu w międzyczasie kanapkę zaczął robić i mamy tak, dwie papryki, jak one są smaczne. Te długie są tak pyszne. <clears throat> Mamy szczypiorek. O, sos teriyaki, on jest bardzo dobry. O, winko. <laughs> Mamy kolę. Tutaj dwa razy seler naciowy. Szalotki. Wiecie co? Nieraz się trafią nam takie bardzo ostre, a ostatnio trafiły się bardzo dobre, bardzo łagodne szalotki. Mam nadzieję, że te będą takie same. Co to jest? O, miks ziaren, czyli to oznacza, że Wojtek będzie chleb piekł, skoro kupił twaróg i miks ziaren. Kukurydza mini, makarony do woka, dwa rodzaje, to jakieś nowe, tych chyba nie mieliśmy, nie? A moi, no, a fajnie wyglądają. O, i zobacz, tu też są takie grzybki na rysunku, tak jak te mrożone akurat kupiłeś.
Chcę spróbować, bo to jest, to są najdroższe, a tamte są najtańsze.
Aha, te Wojtek najdroższy kupił, a te są najtańsze i chcemy porównać.
To były w promocji, więc taniej ja.
Yy, winogrona czerwone, mamy dwa razy te mini ogóreczki. O, jakie tu fajne grzybki, już kiedyś je mieliśmy, egzotyczne, kolorowe. Szafirki nasze, kochane. Tutaj mamy, no właśnie nigdy nie wiem, runner beans. Coś od fasolki. Yy, karkóweczka. Tutaj dwa jabłka, te takie duże, one są takie kwaskowe. Jak one się nazywają? Coś jak nasza reneta chyba, nie? Szara. One tak smakują.
Nie, nie, inaczej.
Nie? No nieważne, ale one są bardzo dobre do y, smalcu właśnie, do dodania. Aha, czyli karkówka też do tego makaronu na...
Kochanie, teraz zdradź wszystkim, że to dla ciebie przygotowałem.
A dla mnie, dziękuję, to zaraz sobie zjem. Tutaj mamy masełko, awokado, szpinak, ten baby, brokuły, ale te fajne, takie długie gałązki, pomidorki San Marzano. O, jabłko dla Maxa w czekoladzie.
Faso, nie, groszek. Groszek świeży, młody. I grzybki dwa razy, chestnut, te orzechowe. No i teraz to już wszystko. Często dostajemy pytania, jak Wojtek robi ten makaron. My już go nieraz pokazywaliśmy, ale dla tych, którzy nie oglądali, stwierdziłam, może nagram. I tak, przysmażył Wojtek mięsko, ale musisz mówić w czym.
Oliwie z oliwek i sosie sojowym.
W oliwie z oliwiek, oliwek i sosie sojowym przysmażył Wojtek mięsko. Do tego dorzucił cebulkę, do tego dorzucił ogonki od brokułu. Tutaj jest <laughs> dalsza część, bo korzonki będą się te łodyżki dłużej robić. No i teraz przygotowuję sobie właśnie, tu zostawił te brokuły, tą delikatną część, tutaj kukurydzę, te mini kolby kroi. Teraz idzie kukurydza do garnka i chwilę się poddusi. Do woka. Ale <laughs> Wojtek dodał sosu teraz, tego teriyaki. Teraz będziemy dodawać od takich najgrubszych do delikatniejszych warzyw po kolei. Na koniec pomidorki, szczypiorek, nasz szafirek i szpinak. Jak to się poddusi, dodamy makaron. Jak on się rozklei, wymiesza z warzywami, to danie będzie gotowe. Dodamy czosnku staropolskiego.
We, we head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in.
Brawa ci biją. <laughs> I gotowe.
There's a heat wave, yeah. There's a party.
Ale to wygląda pysznie. Smacznego. Mamy wieczór i właśnie zabieram się za kolację. Herbatka i placki z jabłkami będę właśnie smażyła. Mam olej do natłuszczania patelni z buźkami. Zaczynamy. I gotowe. To są takie, żeby brać sobie w rękę, maczać sobie w bitej śmietanie i, one, i bita śmietana jest posypana przyprawą dyniową. Będą pyszne. O, <laughs> ktoś już zmęczony. Smacznego. Mm.
Mmm, niam, niam, niam. Jest przypalone.
Wiem, wiem, no tak się na tej patelni zrobiły te z jabłkami.
Mm.
<laughs> Jednak resztę nasmażyłam na normalnej patelni. Dużo lepsze wychodzą te z jabłkami z tej normalnej patelni.
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I